Eee, a tu Artur?
A tu traktor?
O nie!
Znaczy, tu Artur!
O nie! Tron księżniczki! Jest pusty!
O nie, tron księżniczki z kapusty! Znaczy, jest pusty!
Jest pusty! Tylko kto uratuje księżniczkę?
Ty to zrobisz!
Nie drżyj, księżniczko! Artur i jego pieski okrągłego stołu cię ocalą!
Brawo, Marshall! Brawo!
Brawo! A oto zadanie!
Mmm, wygląda przepysznie!
Kto wyciągnie ją z kamienia, zostanie królem! To księżniczka!
Nie drżyj, księżniczko! O, o. O! Jesteś wolna, o księżniczko!
Hmm. Juhu! Dobra robota, Marshall! Świetnie się spisaliście! Jesteście zdolne pieski!
Uwaga!
Niech żyje król Artur! Niech żyje król!
Uuu, księżniczka uratowana!
On ją ocalił!
Do łóżka, dzielny rycerzu!
Ale, ale... O.
Skarb!
Super!
Złota psia kość! Super! Ble. Nie da jej się pogryźć.
I drogocenna psia miska.
To musiało należeć do jakiegoś psa.
Ale po co kapitanowi taka psia miska?
Może tajemniczy kapitan Blackfur miał wiernego psa?
Nie, niemożliwe. Spójrzcie!
Czy to tajemniczy kapitan Blackfur? Myślę, że ten kapitan wcale nie miał pieska. Nasz kapitan był psem piratem.
I wyglądał tak jak ja, poza tym, że miał czarną bródkę.
Czekajcie, stop! Ten list zawiera ważne przesłanie psa pirata. Ten, kto znajdzie skarb, niech spełni życzenie me. I niech odda wszystko sam dobrym ludziom z zatoki tej.
Czyli wam! Jesteście wspaniali! Każdy z was, moi mali piraci!
Arr!
Ar! Co za dzień! <laughs> Nie poddaliście się! Jest tu każdy z was! To zabawy czas! Yo ho ho ho, yo ho! Yo ho ho ho!
Ar, wy szczury lądowe!
Marshall, no gdzie poleciałeś? Ryder, znalazłam ich!
Świetnie, teraz użyj liny i uprzęży, żeby ich złapać.
Zrozumiałam! Uprząż! O nie! Wiatr ze śmigieł spycha bańkę, gdy tylko próbuje do niej podlecieć.
O-o.
Sky nie uratuje Marshalla, jeśli bańka będzie uciekać.
Widzę, naszej Sky przyda się pomoc.
Pip, pip.
Sky, jeśli możesz, to zepchnij bańkę śmigłami helikoptera z powrotem w stronę miasta.
No pewnie, Ryder.
W drodze jest już wyjątkowo kosmiczna pomoc.
Trzymaj się, Huhusia, Marshall. Wasza bańka zaraz poleci trochę szybciej. Mam cię!
O! <laughs> Kto ma przekąski? Ja je mam.
Świetna impreza, pani burmistrz.
Dziękuję Psi Patrolu za uratowanie przyjęcia i moich świecących gości.
Nie ma sprawy, bo gdy znów odlecą pani goście, proszę dzwonić po pomoc.
Szkoda, że nasz kosmitek nie ma świecącego kostiumu.
Z drugiej strony...
Hej, pieski, zbroje wymknęły się spod kontroli. Pomocy! Proszę!
Pomożemy ci, Sweetie, ale najpierw musisz otworzyć zamek.
Nie mogę! Te zbroje zablokowały wyłącznik!
Rabu, Sweetie utknęła na zamku. Musisz użyć swojego sprzętu, wyważyć drzwi i ją uratować.
Ona jest w zamku z tym strasznym duchem?
Tak, Rabu, wiem, że się boisz, ale naprawdę jesteś potrzebny, a ten duch...
Nie powstrzyma mnie! Boję się, Ryder, ale gdy potrzebują mnie inni, to spróbuję być bardzo dzielnym pieskiem. Rubble śpieszy na pomoc!
Duchy nie istnieją! Duchy nie istnieją!
Pomocy! Niech ktoś zatrzyma te straszne zbroje!
No, <laughs> może istnieją, ale i tak muszę to zrobić. Gotowi czy nie? Nadchodzi Rubble!
Patrol Dash!
Uratowałeś mnie!
Naprawdę? Hej, no tak!
Rubble, nic ci nie jest?
Spójrz, Ryder! Pokonałem duchy!
No pewnie, Rubble. I jestem z ciebie bardzo dumny.
Tylko że to nie były duchy. One były zdalnie sterowane przez Sweetie. Taki mały żarcik?
<laughs> Jak ja mogę być zła na takiego słodkiego pieska? Ale teraz musisz iść do swojej budy.
Ryder, chciałem wam wszystkim podziękować, a zwłaszcza tobie, Rubble, za wyrzucenie stąd duchów.
A kiedy będziecie mieć kłopoty z duchami, powiedzcie buuu na pomoc!
Zumo! Widzę jeden skrót, ale naprawdę wąski.
Cóż, musimy szybko dotrzeć do oceanu. Spróbujmy!
Płyń spokojnie, Zumo.
A jaj, kapitanie Ryder!
No? O, o!
Ojej, co znowu?
Zatrzymaliśmy się! Zumo, utknęliśmy!
Ekstra moc z łatwością sobie z tym poradzi. Uf, mini łodzie!
Patrzcie, flądra utknęła w gałęziach.
Rocky, użyj liny z hakiem, żeby je przesunąć.
Ruff! Lina z hakiem!
Kapitanie, przywiążcie koła do łodzi i was wyciągniemy. Ruff! Koło!
Mamie!
Rocky?
Gotów!
I raz, dwa, trzy!
Świetnie, Zumo!
Myślę, że to znaczy merci.
Nie ma za co, bo kiedy macie problem,
wołajcie po pomoc! Lub dzwońcie?
Hej, to brzmi jak mój telefon. Ale jeśli nie jest w garnku... O, o wracaj! Ale jest śliski!
A te drzwi się kręcą! Wiedziałem, że to nie był żaden duch i naprawdę nie wiem, czego się baliście.
Więc nie ma tu ducha?
Nie, szpiegula wykryła tylko myszy.
I jeszcze więcej myszy!
<laughs> Hej, łaskoczą mnie w łapy!
Zakrywam ostatnią mysią dziurę.
To znaczy, że koniec z duchami, Jake.
Uff, cieszę się, że nie wrócą.
O, o, ale Ryder, te myszy będą smutne. Ta chatka to ich dom.
Myślę, że możemy im coś zaproponować, tak, pieski?
Jeden nowo zbudowany hotel dla myszy.
I najważniejsza rzecz. Podoba im się dystrybutor orzeszków.
O!
Dzięki, Ryder.
Gdy masz kłopoty, zrób bu po pomoc.
<laughs> Czy możemy zostać w tym domku na noc? Jak górnicy za dawnych lat?
Pewnie, że możecie. Byliście dziś bardzo dzielni.
Szkoda, że nie było tu ducha. Zawsze wiedziałem, że coś takiego jak duchy naprawdę nie istnieje. A, duch!
Właściwie to mój brzuch. Nie zdążyłem zjeść obiadu. <laughs>
Proszę bardzo, Rubble. Co za głodny piesek. <laughs> Kto może tak sterować statkiem?
Nie jestem pewna, czy chcę wiedzieć.
Sky, ty i Marshall musicie spowolnić statek tak, żebyśmy mogli wejść na pokład. Dasz radę tak podlecieć, żeby ściągnąć żagle?
Zrobię, co się da.
Zaraz uderzą w maszt.
Teraz na pewno się uda.
Jest w środku!
Tak!
Udało się!
Żagiel zjechał na dół!
Jeden żagiel spadł, pora na drugi!
Och, ta Sky jest najlepszym pilotem kokapukoptera na świecie!
Oto pies, który lata!
Hurra!
Hurra!
Włączam autopilota! Szybko na pokład! Zdejmijmy żagle! Znowu zakręca!
Wow! Szybko! Dalej! Wskakuj! Teraz!
Ła!
Zuma! Mam cię!
Niezły chwyt!
Niezły skok!
Na pokładzie dzieje się coś naprawdę dziwnego.
Przekonajmy się co.
Tak, brawo, udało się wam!
Ej, Ryder, ten wielki pająk jest tam!
Chodźmy, pieski, złapmy chciwego stawonoga.
Kieruję się prosto na rynek! Zablokuję drogę! Pachołki!
To mnie nie powstrzyma!
Hmm, to nie jest zwykły strój pająka. Gońmy go!
Cukierek albo psikus?
O, o. A, aha. Każdemu daję tylko po jednym cukierku. Przestań, ty, ty, kimkolwiek jesteś w tym strasznym kostiumie pająka.
Wow! Megafon! Proszę oddać słodycze! Hmm, to moja alergia na koty.
Koty? Marshall, zrób prześwietlenie temu pająkowi.
W tej chwili! Uf, prześwietlenie! To burmistrz Humdinger i jego kocia załoga.
Oczywiście. Nikt inny nie jest tak chciwy, burmistrzu Pająko Dinger. Ta zabawa jest przeznaczona dla dzieci, nie dorosłych.
O, o, uciekajmy stąd, kociaki.
Zatrzymajcie się!
Pająko Dinger ucieka.
Nie na długo. Wow, sieć!
Jej, złapali nas.
Koniec psikusów, panie Humdinger. Poproszę słodycze. Marshall, pieski, zatrzymaliśmy robota!
Tak!
Chickaletto! Och, moja kochana kurka!
Jeśli mamy skończyć ten film, robota trzeba naprawić.
Wiesz, Ryder, nie wydaje mi się, żeby stał się dużo straszniejszy po tym, co dziś robił. Szkoda, że tego nie nagrywaliśmy.
E, Danny, czy masz włączoną kamerę na kasku?
Tak. <gasps> Hej! Haha, jak dobrze, że zapomniałem ją wyłączyć.
Jeszcze nigdy nie byłam na premierze filmu. Och, jestem taka podekscytowana.
Hm, czy ktoś jeszcze ogląda filmy? Przyszedłem tylko dlatego, że jestem gwiazdą.
Dziękuję, Zatoko Przygód, za pomoc przy moim filmie. I dzięki, Danny, że zapomniałeś wyłączyć kamerę.
Jestem odważny Danny X.
Ale przede wszystkim dziękuję Psiemu Patrolowi za stworzenie nowej gwiazdy filmowej, Marshalla!
Brawo, Marshall!
Gwiazdą!
Nie ma za co! I pamiętajcie, gdy macie kłopoty z filmem, to ryczcie na pomoc!
No dobrze, to zaczynamy film!
Chwila! Co to za film bez popcornu? Świeżutki od farmerki!
Hm, jeśli ktoś zasługuje na popcorn, to ja. A, gigantozaur jest za mną! Znów to samo! Nie ja! Pomoc!
I akcja!
Już odpalam!
Ha! O, o, o!
Brawo, Marshall! Fantastycznie!
Cieszę się, że nikomu nic się nie stało.
Bez ciebie by się nie udało.
Przepraszam za to zamieszanie. Szukałam przyjaciela.
Cóż, to już nie musisz szukać. Przecież kogoś znalazłaś. Mnie!
<laughs> Myślałam, że się mnie trochę boisz.
Nigdy w życiu!
Przyjaciele się wspierają. Zostaliście przyjaciółmi w chwili, w której Rubble chciał ci pomóc. A ty pomogłaś nam, Frankie. Więc my chyba także jesteśmy przyjaciółmi. <laughs> Tak! Myślę, że masz jeszcze więcej przyjaciół, Frankie.
Chciałem ci tylko podziękować, Duszku, i wam, pieski, za waszą pomoc.
Nie ma sprawy. I pamiętajcie, że gdy macie kłopoty z morskim robalem, to dzwońcie po pomoc.
Wolę zaśpiewać niż dzwonić. Z głębin siedmiu mórz wyszedł koszmar tak jak ze snów. Myślałem, że po nas już, aż się pojawił duch. Franki tutaj jest, wszystko uda się.
Tak! Przepraszam na chwilę. Czuję, że muszę się zdrzemnąć.
Jesteś najlepszym przyjacielem, Rubble.
Rubble, wstawaj! Pora na śniadanie!
Czy wszyscy mieli dobrą noc? Ja miałem sen. Sen o duchu.
O duchu? Czy był straszny?
No, może na początku, ale zostaliśmy przyjaciółmi.
Co na śniadanie?
Dziś coś wyjątkowego!
Super chrupiące ciasto ze świeżych wodorostów!
To może przestraszyć, chociaż nie mnie. <laughs>